Witajcie kochane. Dzisiaj podzielę się z Wami jakby trzema potencjalnymi drogami, kierunkami, które możecie wybrać poprzez rozwój telepatycznej komunikacji ze zwierzętami. Jednym z nich, tym standardowym, jest komunikacja z Wami, z Waszymi zwierzętami w domach. I zanim pójdę dalej, chciałam wytłumaczyć tą różnicę, jaka jest pomiędzy czuciem wasze zwierzęta, a telepatyczną komunikacją z nimi. Czyli czucie polega na tym, że możesz odebrać informacje od swojego zwierzęcia, jak się czuje, jaka energia jest najbardziej aktywna w aurze swojego zwierzęcia. Co też jest bardzo fajne, bo jeśli zwierzę ma problem ze zdrowiem, pewnie jesteście w stanie poczuć, co się dzieje w zwierzęciu, co jest bardzo wartościowe. Ale kiedy komunikujemy się telepatycznie z naszymi zwierzętami w domach, to tak naprawdę jest to taka dwustronna komunikacja. Troszeczkę podobnie jak rozmawiasz z drugą osobą. Oczywiście tutaj nie mówimy o języku werbalnym, tak jak my ludzie porozmawiamy się, ale mówimy o tym języku telepatii, tak? I ta komunikacja idzie w dwie strony. Możesz świadomie zadać pytanie i dostać odpowiedź od swojego zwierzęcia. I tutaj jeśli chodzi o rozwój duszy poprzez tą ewolucję rozwoju telepatycznej komunikacji ze zwierzętami i nie tylko, bo z czasem to otwiera wiele innych drzwi, no ale w tym momencie skupimy się na zwierzętach, to tak naprawdę kiedy masz ten rozwinięty dar telepatycznej komunikacji, bo każdy go ma w sobie, to zwierzęta są w stanie wspierać cię na twojej drodze, pokazywać ci, kiedy może robisz coś, co tak naprawdę jest wbrew pragnieniom twojego serca, kiedy może idziesz tą drogą wierzeń, oczekiwań i może różnych conditioning, czyli jakichś przekonań o sobie, które są częścią twojej przeszłości, a niekoniecznie są tą drogą serca, czyli tą drogą tego wyższego ja, które pragnie na ewolucji twojej duszy prowadzić cię drogą dharmiczną, czyli drogą, gdzie otwiera się coraz więcej na radość, na szczęście, na miłość do siebie, ale też oczywiście możesz manifestować miłość w związku, w której czujesz się bardziej spełniona. Więc zwierzęta naturalnie mogą wspierać nas, te domowe, nie tylko, bo te zwierzęta dzikie też, ale te zwierzęta domowe, bym powiedziała, jest taka najgłębsza relacja w tym kierunku.
gdzie możesz rozwijać się, idąc drogą serca i mieć tych takich przyjaciół wokoło siebie, którzy naprawdę będą chcieli wspierać cię w tym i prowadzić, abyś nie schodziła na drogę ego. Więc to jest jedna z form, gdzie jak najbardziej jest wartościowe, jeśli chcesz, czujesz, że chcesz się skupić na tej formie rozwoju telepatii ze zwierzętami, które są blisko tobie, bliskie dla ciebie. Drugą formą rozwoju telepatycznej komunikacji jest pójście w drogę profesjonalną, czyli ukończenie kursów profesjonalnych i rozwoju tej telepatii w kierunku bycia ekspertem, aby wspierać zwierzęta, które niekoniecznie są twoje, tak? I z czasem można nawet otwierać biznes, karierę, gdzie zarabiasz z tego i się w tym spełniasz. I tutaj droga rozwoju duszy też naturalnie idzie twoja w tym kierunku, ponieważ zwierzęta rozwija się tutaj wspólnie poprzez te sesje profesjonalne, które oferujesz innym i opiekunom, i ich zwierzętom. Tutaj jest naprawdę bardzo duża przestrzeń też na rozwój naszej własnej duszy. Ja tutaj wiem po sobie też, że naturalnie zwierzęta poprzez komunikację z zwierzętami moich klientów, moja świadomość się zmienia. <laughs> Czasami nawet różne oczekiwania czy opinie moje zmieniają kształt, ponieważ zwierzęta bardzo pięknie pokazują i uczą, że no czasami ta droga serca niekoniecznie jest taka, jak nam się wydaje, nawet jeśli jest to droga profesjonalna. Także zwierzęta naprawdę są tymi żywymi istotami, które bardzo skupiają się na powrocie do tego serca czystego, do tej wyższej miłości, której my jakby nasze ego powoli się rozpyla, znika i zaczynamy otwierać się naszą świadomość i naszą energię na nową drogę życia, na nowe spojrzenie na świat, na relacje z życiem. Więc tutaj tak naprawdę nie ma limitów, jeśli chodzi, czy czujesz tylko drogę ze swoimi zwierzętami, tymi bliskimi tobie zwierzętami w domach, czy chcesz wejść w drogę profesjonalną. Obydwie drogi jak najbardziej wspierają w tym, aby otwierać się na drogę serca. Troszeczkę w innej dynamice, ale jak najbardziej ta przestrzeń jest podstawa telepatii ze zwierzętami zawsze idzie w tą samą stronę. I trzecia droga jest, która troszeczkę jest podobna do tej pierwszej. Jeśli jesteś osobą kreatywną, jeśli czujesz, że gdzieś kochasz zwierzęta, pragniesz, aby aby je wspierać. I jesteś albo osobą, która maluje. Mam klientów, którzy podczas sesji z ich zwierzętami dowiadywaliśmy się, że zwierzęta wspierają ich w kreowaniu na przykład pejzaży, czy jakichś rysunków, czy ogólnie takiej ekspresji, która wydobywa się na papier. Ale też jeśli jesteś weterynarzem, mam klientkę, która jest architektem i projektuje wnętrza dla zwierząt dzikich, jak zoo, czy wnętrza dla zwierząt bezdomnych. Więc i ona też postanowiła wejść na rozwój telepatii, aby usłyszeć te zwierzęta, aby zrozumieć z ich perspektywy tak naprawdę, czego one potrzebują, jak może zaprojektować przestrzeń dla nich, aby te zwierzęta najdobrze się w tej przestrzeni czuły, nie? Więc jakie to cudowne. Więc czy pracujesz z energią uzdrawiania, reiki, czy weterynarz, jak wspomniałam, czy wiele innych prac, które gdzieś tam nawiązuje do współpracy ze zwierzętami, telepatia naprawdę może być niesamowicie wspierającym takim narzędziem, darem we współpracy z nimi, aby zrozumieć ich potrzeby i jakby ich świat i też w tym samym czasie, jak zawsze, one Ciebie też wspierają na Twojej drodze, aby byś była bardziej autentyczna, aby bardziej wyróżniała się w tej swojej pracy, tak, w tym kierunku, który obrałaś. Także tutaj, kochani, tak naprawdę nie ma limitów, tylko nasza głowa może limitować tą przestrzeń. Telepatia otwiera drzwi do komunikacji z wieloma innymi formami życia, więc zwierzęta jakby są takim początkiem, gdzie ja zawsze powtarzam, może nas to wesprzeć w takiej pewności siebie, w komunikacji, w tej telepatii, bo dostajemy opinie od opiekunów zwierząt, gdzie dostajemy jakby ten feedback od człowieka, co naturalnie wspiera, aby ta nasza logika zaakceptowała ten nasz dar, tak? I zaufała, że mamy ten dar w sobie. Także jeśli chcesz wiedzieć więcej, jeśli jesteś zdecydowana, ja oferuję online program telepatycznej komunikacji. Mamy już tam fajną grupę i naprawdę warto, kochane, zainwestować, czy to w proces współpracy głębszej i zrozumienia swoich zwierząt w domu i też zrozumienia tak naprawdę, jak one Ciebie chcą wspierać, bo to wspiera obydwie strony w rozwoju duszy, czy na przestrzeni profesjonalnej. Jestem tutaj, aby Ciebie wspierać. Także zapraszam do kontaktu, wysyłam dużo miłości.